Witajcie w 1.7 programie, w którym codziennie przez tydzień wrzucam filmiki, a wy je lajkujecie, bo ja tak mówię. Także pod wczorajszym filmikiem kilka osób podało mi ten sam temat.
Nazywała niesamowite taktyki podrywania. On nazywał się Eric Mystery von Jungi von Markovik, a jego metoda, zgadliście, Mystery Method.
Witam Was, ja nazywam się Marcin, a to jest pierwszy odcinek programu Istotnie. Programu, w którym poważne tematy będę komentował w chuj niepoważnie. Pierwszą rzeczą, o której chciałem dzisiaj porozmawiać, jest LGBT, czyli...
Siemanko, z tej strony Malczyńscy.
Dokładnie, słuchajcie, prosiliście nas, żebyśmy zrobili challenge, jakim youtuberem jestem. Okej, zrobimy to, ale zrobimy to po swojemu, ponieważ zrobimy to za pomocą
kalamburów.
Wszyscy cię rozpoznają na parkingu, przed klubem, na przystankach, widzę, że ludzie też. Czy ta popularność zmieniła się jako człowieka? Był taki okres w twoim życiu, że byłeś takim nieznośnym grubsonem?
Nie.
Jest bardzo wczesna godzina, nawet nie pytajcie mnie, która. Przede mną kilkaset kilometrów, chciałem powiedzieć kilka tysięcy, ale w ostatecznym rozrachunku tak właśnie może być.
Witajcie, z tej strony Naruciak, a dzisiaj chciałbym was zaprosić do mojego trzeciego vloga. No i już na początek mam dla was ogłoszenie parafialne.
Dzień dobry! Ty! Dzisiaj komentujemy wasz nieulubiony paradokument. Nie daj się, ludzie niech swoje myślą.
Chcę zostać milionerem, a jeżeli ta, że tak powiem, forma mnie doprowadzi do tego, to czemu nie? Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy specjalnego gościa, Kosi JWP.
Yo,
Siemanko.